Siemanko ludziska, z tej strony M tzu i witam was w pierwszym odcinku z przebudowy od zera do chwały. W Hiszpanii wybrałem do tego zespół Castellón, który na sam start ma zaledwie dwie gwiazdki. No i w sumie to jest najmniejsza ilość gwiazdek, jaką można znaleźć w drugiej lidze hiszpańskiej, przynajmniej w momencie, gdy zaczynałem tą przebudowę. A jeśli chodzi o tą serię, to oczywiście też będę inwestował w juniorów. Może nie jest to seria, w której będą sami juniorzy, ale ich ilość też powinna być znaczna. Też postanowiłem sobie utrudnić trochę transfery, mogę dokonywać maks dwóch transferów w jednym sezonie, a dodatkowo muszę pozyskiwać piłkarzy o gorszym overallu niż piłkarz na daną pozycję w moim klubie, czyli na przykład jak mam bramkarza sześćdziesiąt sześć, to mogę pozyskać bramkarza, który ma overall sześćdziesiąt pięć lub mniej, żeby też nie kupować jakichś starych emerytów, tylko młodych piłkarzy, którzy mogą się fajnie rozwinąć, a jeśli pomysł na serię wam się spodoba, oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Tak prezentują się cele, które zarząd przed nami stawia. Nie są one jakieś bardzo wygórowane, na przykład w lidze mamy nie zająć miejsca na samym dole tabeli. Myślę, że uda się to spełnić. Tutaj w naszej szkółce juniorów nie ma żadnego talentu, więc musimy sobie kogoś poszukać. Postanowiłem, że będę wysyłał skautów do pięciu krajów, a mianowicie do Hiszpanii, Portugalii, do Włoch, do Grecji i do Chorwacji. No bo jednak w Hiszpanii jest ograniczenie, jeśli chodzi o piłkarzy spoza Unii Europejskiej, dlatego też nie wysyłam poza kraje Unii, no żeby też utalentowanych juniorów nie marnować. Tutaj widzicie, mamy trzech wypożyczonych piłkarzy, Molina, Sene i Zlatanović, który wydaje się być bardzo interesującym napastnikiem. Sprzedajemy Diaza, Dieza do Paczuki, bo nie był nam potrzebny, a pieniądze zawsze się przydadzą. No i pewnie wykupię tego Zlatanovicia, bo Ortunio ma, widzicie, wyższy od niego overall, więc według zasad mogę kupić Zlatanovicia. Zapłaciłem dwa miliony i Serb staje się częścią naszego składu już na stałe. Nie są to chyba duże pieniądze jak za Zlatana z AliExpress. Tutaj widzimy kolejna sprzedaż, tym razem za małe pieniądze. Następnie Kubias również odchodzi do Gaziantepu za milion. Powoli gromadzimy te środki i to mi się podoba. Diaza sprzedałem za sześćset pięćdziesiąt do Ligi Chińskiej. Też nie był mi potrzebny. Pozbywamy się tych niepotrzebnych graczy. Tutaj turniej przedsezonowy, wygrana faza grupowa, wygrana w półfinale i porażka w wielkim finale. Ale do wydania mamy ponad dwa miliony i to na pewno cieszy. Tutaj widzicie sześćdziesiąt osiem overalla na defensywnej pomocy, to jest najwyższy overall w naszym zespole, więc tych spokojnie możemy kupić piłkarzy. I ostatecznie do zespołu trafia Hony Alamo, kupiony za milion. Gracz Elche na pewno dla nas będzie wzmocnieniem. A tak wygląda nasz podstawowy skład przed pierwszą kolejką ligową. Wygląda przyzwoicie. Naszym rywalem jest Rayo Vallecano.
Zobaczymy, jak poradzimy sobie z tą ekipą. Własny stadion, doping kibiców i na sam start porażka i jeszcze czerwona kartka z Zlatanovicia. Coś ewidentnie poszło nie tak. Tutaj klasycznie jak na początku każdej tej serii od zera do wykonałem wszystkie treningi, te, które potrafiłem, wykonałem na A, a te, które trochę gorzej wykonuję, zrobiłem na B lub C. No ale moim zdaniem jest to całkiem przyzwoity wynik, jeśli chodzi o te treningi. I teraz piłkarze powinni się tak optymalnie rozwijać. Tutaj jeszcze Salvador odchodzi do Ligi Tureckiej za dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy. Na pewno hajs przyda nam się na zatrudnianie dobrych skautów. Skriniar do United, Immobile do Bayernu i Vardy do Manchesteru City. To najgłośniejsze transfery. My kupiliśmy dwóch piłkarzy, no bo tylko tylu możemy kupić na sezon. No i tutaj postanowiłem zainwestować w nowego skauta. Mamy niedużo pieniędzy, ale na tego nas stać. dwa na cztery szału nie ma, ale potem będzie lepiej. Po piętnastu kolejkach osiemnaste miejsce. To jeszcze nie jest sam dół tabeli, ale jesteśmy bardzo blisko. Jeśli nie poprawimy naszej gry, to nawet tego celu zarządu możemy nie spełnić, a wtedy będzie, oj, będzie bardzo ciężko, jeśli chodzi o ocenę, a chcielibyśmy jednak mieć ocenę na fajnym poziomie. Na razie jest optymalna osiemdziesiąt trzy i trzeba taką utrzymać. No i tutaj trafił na, trafili nam się wreszcie dobrzy juniorzy, dwaj Grecy, Papadakis, no i drugi to Panagulias. Obu przenosimy do pierwszego zespołu. Jak widzimy, Papadakis ma tutaj potencjał, by stać się wyjątkowym, a ten drugi wykazuje wielki potencjał, więc warto w nich inwestować. Szybko odpadamy z Teneryfą w Pucharze Hiszpanii i jest to bardzo zła wiadomość, bo jednak chciałbym dłużej pograć w tych rozgrywkach, ale w pierwszym sezonie nie jest mi to dane. W zimowym oknie nikogo nie kupujemy, no bo zasady serii mówią, że mogę kupować tylko dwóch na sezon, a limit już wykorzystałem w letnim oknie, więc zimowe było dla nas bardzo spokojne. No i tutaj Dragojewicz może nie jest wybitny, ale ląduje w pierwszym zespole, podobnie jak Zajmis. No i jeszcze Giannidisa też możemy przenieść do pierwszego zespołu. Czas na podniesienie pensji, ale tutaj będzie mały dodatek, bo w Hiszpanii obowiązują klauzule, więc jak z kimś będę przedłużał kontrakt, to musi mieć wpisaną klauzulę tak jak tutaj i to może nam utrudnić, jak ktoś tą klauzulę wpłaci. Tutaj jeszcze sprzedałem Garcię, a po trzydziestu kolejkach osiemnaste miejsce w tabeli, więc niewiele się tutaj zmienia, cały czas okopujemy się na dnie, no ale też mamy młody zespół, z kolejki na kolejkę jesteśmy coraz to mocniejsi, ale o awansie w pierwszym sezonie nawet nie ma co marzyć, to dopiero melodia przyszłości. No ale ci dwaj Grecy, to jest na pewno nasza przyszłość. Tutaj jeszcze sprzedałem Delgado, no bo też nie był mi potrzebny, niech sobie pogra gdzie indziej, Wally również, bo ten bramkarz nie miał u nas żadnych szans na grę.
Kolejna sprzedaż, tym razem Mateu odchodzi z naszego zespołu, sporo pieniędzy pozyskaliśmy. No i też nam się trafił fajny junior Mendes, więc ląduje w pierwszym zespole, takich to ja lubię. Dobra inwestycja na przyszłość, nie jest to idealny status, ale całkiem przyzwoity. Ponferradina, nasz ostatni rywal, jeśli chodzi o drugą ligę hiszpańską, na koniec trzynaste miejsce, więc zdecydowanie awansowaliśmy w stosunku do tego, co było po trzydziestu kolejkach. Takie miejsce w środku ligowej stawki, jak na pierwszy sezon wynik całkiem przyzwoity. Zobaczmy, kto awansował do La Liga. Almeria i Espanyol, a drużyny z miejsc trzy sześć zagrają w barażach o awans. A tak na sam koniec wygląda nasz podstawowy skład. Myślę, że prezentuje się całkiem nieźle. Trzech młodych piłkarzy ze szkółki już pojawiło się w pierwszym składzie. Dodatkowo ten Alamo i Zlatanowicz również tutaj się znajdują, bo ich kupiliśmy w letnim oknie. No i czas na statystyki indywidualne. Tutaj Galvis, Jaime i Marcos najwięcej występów, najwięcej bramek któż będzie miał. Zlatanowicz, drugi Fidalgo, a trzeci Papadakis. No i jeszcze asysty, bo to też jest istotne. Pierwszy Fidalgo wraz tutaj z Ledeszem, na kilku piłkarzy też ma po dwie asysty. Tutaj możecie zobaczyć, jak poszczególni piłkarze się rozwijali. Jedni lepiej, drudzy gorzej. Niektórzy juniorzy też nie mieli za dużo czasu, żeby zdecydowanie podnieść swój overall. Myślę, że w drugim sezonie ten ich overall będzie rósł zdecydowanie szybciej, bo będą mieli cały sezon, żeby go podnosić. No i tutaj Thomas został królem strzelców, bardzo ciekawy napastnik. Buła został najlepszym asystentem, a Makaridze najlepszym bramkarzem. Brawa dla Gruzina, Real mistrzem Hiszpanii. Ale zobaczmy, kto się przywita z nami w drugiej lidze hiszpańskiej, bo dla nas to też jest ważna wiadomość. Osasuna, Huesca i Levante. Witamy na zapleczu. No i zostaliśmy też menadżerem miesiąca, co świadczy, że powoli zaczynam się rozwijać, jeśli chodzi o ten zespół. No i tutaj mamy baraż o awans, takie były wyniki w półfinałach. Ostatecznie do La Liga wraca Leganés. Puchar Hiszpanii wygrał Real Madryt, pokonując w finale Barcelonę. Superpuchar Europy dla Bayernu, Liga Europy należy do Romy, a Liga Mistrzów dla Bayernu Monachium po raz kolejny. osiemdziesiąt dwa ocena menadżera na sam koniec. Nie wygląda to źle, szkoda, że na przykład nie udało się uzyskać serii pięciu zwycięstw w tym sezonie. No, mówi się trudno i żyje się dalej. Niestety nie wszystko da się zrealizować, ale dużo celów jednak się udało. I zarząd chce z nami kontynuować współpracę, więc zaczynamy sezon drugi. No bo tak jak w tej serii od zera Oldem, no i potem juniorami do chwały, w każdym odcinku będą po dwa sezony. W sumie mogłem wspomnieć o tym na samym początku, ale lepiej o tym wspomnieć teraz niż w ogóle. Mamy około już dziesięć milionów do wydania. Niezła kasa jak na drugi sezon.
Jeśli chodzi o podstawowy skład, to w tym sezonie raczej będę inwestował w raczej w dobrych skautów, bo to się zdecydowanie opłaci w przyszłości. No a trzeba inwestować w młodzież. Tak prezentują się cele na ten sezon. Też jeszcze nie są jakieś bardzo wygórowane i to mi się podoba tak naprawdę, że zarząd jest w miarę normalny i mamy zakończyć sezon w środku tabeli. Zobaczymy, może włączymy się w walkę o awans, czas pokaże. Tutaj turniej przedsezonowy, drugie miejsce w fazie grupowej. W półfinale porażka z Heerenveen i ta drużyna wygrywa te rozgrywki, a do wydania mamy jedenaście milionów. No i tutaj nam się trafił Montes, dość ciekawy junior, więc możemy go przenieść do pierwszego zespołu, podobnie jak D'Angelo, więc oni lądują w pierwszym zespole. Czas podnieść pensję piłkarzom. No i teraz najwyższa wynosi trzynaście. No i znów wpisywałem oczywiście klauzulę odstępnego, no bo one występują w Hiszpanii. Jedno co mnie martwi, że ktoś ją kiedyś może wpłacić, no i wtedy zaczną się problemy. No ale taka liga i trzeba się z tym pogodzić. Zatrudniamy skauta, tutaj trafił nam się pięć na pięć, za cztery miliony zostaje zatrudniony. I poczekamy, aż nam się znowu taki trafi, bo szkoda inwestować w słabszych. Czas na pierwszą kolejkę drugiego sezonu. Naszym rywalem jest Real Oviedo. Czy pójdzie nam dobrze? Pamiętamy, w pierwszym sezonie zaczęliśmy od porażki, a teraz zaczynamy od remisu, więc jest poprawa w stosunku do pierwszego sezonu. No i czas zatrudnić kolejnego skauta. Któż tym razem nam się trafił? Hiszpan Olivera. pięć na pięć. Witamy na pokładzie. Tym razem bez transferów, bo tak jak mówiłem, w drugim sezonie zamierzam inwestować w skautów, bo oni się zdecydowanie przydadzą w przyszłości. A spokojnie, na przestrzeni tej serii dojdzie do kilku na pewno ciekawych transferów. A tutaj bramkarz Victor Pinto przeniesiony do pierwszego zespołu. Gdyby był starszy Soriano, też by wylądował w pierwszym zespole, bo ma potencjał wyśmienity Umberto Soriano. No i pierwsze powołanie do reprezentacji Papadakis to była tylko kwestia czasu. Dziewiąte miejsce po piętnastu kolejkach, no zdecydowanie lepiej w stosunku do pierwszego sezonu. No ale tak, mamy młody skład, cały czas ten skład się rozwija, poszczególni piłkarze mają coraz to lepszy overall. No i musimy robić progres, nie ma innego wyjścia. Po to się inwestuje w młodzież, żeby to przynosiło długofalowe skutki. A w tej serii zdecydowanie w młodzież mam czas inwestować. No i tutaj podnosimy pensję z trzynastu do teraz ilu? siedemnastu tysięcy. No i oczywiście klauzule są wpisane, żeby nie było. Oby tylko nigdy mi ich nie wpłacił. Tutaj Carrillo został sprzedany do Legii Warszawa, więc zaciąg z Hiszpanii nadal występuje w Ekstraklasie. Nie przeczytam nazwy tego zespołu, ale jest to klub z Ligi Tureckiej i tam sprzedajemy piłkarza. No i tutaj ciekawy obrońca Gouveia przeniesiony do pierwszego zespołu. Również Demonses może zostać przeniesiony. No i tutaj ten wykazuje wielki potencjał, więc musimy na niego stawiać, nie mamy innego wyjścia. No i wreszcie Umberto Soriano skończył szesnaście lat. Witamy w pierwszej drużynie. Dobra inwestycja na przyszłość. Na pewno będę w niego inwestował, bo warto. Oj, w takich piłkarzy warto. Tutaj daliśmy radę Las Palmas w pierwszej rundzie.
W jednej szesnastej trafiliśmy na kogo? Na Real Madryt, no i niestety przegraliśmy, ale na przykład Rayo Vallecano wyeliminowało Barcelonę, więc jak widać się da, no ale Real okazał się być dla nas za mocny w tym pojedynku. No i zimowe okno bez transferów, bo nie mieliśmy po prostu pieniędzy. Chętnie bym kogoś kupił, no ale drugi sezon poświęcam na inwestycje w zespół. W następnych sezonach przyjdzie czas na transfery. Oferta od drużyny Girony na objęcie tego zespołu oczywiście odrzucam, bo wolę zostać tutaj. No i tutaj Jaime została wpłacona klauzula odstępnego, ale mam możliwość przedłużenia z nim kontraktu, z czego korzystam, podwyższam klauzulę odstępnego i zostaje Jaime w naszym zespole. Bardzo mnie to cieszy. No i tutaj Mariani, fajny Włoch, ląduje w pierwszej drużynie, podobnie jak Fontana. No i tutaj Giordano również można przenieść, Cabrera, dlaczego by nie? Acuña, witamy w pierwszym zespole. No i tutaj ma potencjał, by stać się wyjątkowym Fontana, więc trzeba na tego Włocha zwrócić uwagę i dawać mu szansę gry. Siódme miejsce po trzydziestu kolejkach, kto wie, kto wie, jest szansa, żeby dostać się do baraży. Na bezpośredni awans szans już nie mamy, ale kto wie, może już w drugim sezonie wywalczymy awans do La Liga. Byłaby to piękna historia. No ale jeszcze zostało nam kilka kolejek do zakończenia rozgrywek. No i trzeba będzie powalczyć na całego. Między innymi ten Fontana gra, bo ma za dobry potencjał, żeby go marnować. Rodic Bar- Radic, utalentowany zawodnik, witamy w pierwszej drużynie. Dobra inwestycja na przyszłość. Z takim statusem warto mu dawać szansę w przyszłości. Ostatnia kolejka, zwycięstwo z Realem Saragossa, co oznacza? Szóste miejsce, więc jesteśmy w barażach, tak jest. Możemy awansować do La Liga, to jest możliwe. Zagramy pewnie z Gironą, patrząc na układ końcowy tej tabeli. Jest to rywal, z którym spokojnie możemy powalczyć. Proponowali mi pracę, a teraz mogę stać się ich przekleństwem. I tak jest, gramy z Gironą. W drugim półfinale Vallecano zagra z Majorką. Pierwszy mecz przegrywamy niestety dwa do jednego, ale może w rewanżu będzie lepiej. Czy jest? Tak jest lepiej, ale i tak odpadamy. No i niestety La Liga jeszcze nie dla nas. Musimy się zadowolić drugą ligą w następnym sezonie. A w finale baraży Girona zmierzy się z Majorką i przegrywa tam. Drużyna Majorki wraca do La Liga. Moreno królem strzelców, jeśli chodzi o drugą ligę. Tutaj Rama najwięcej asyst, a najwięcej czystych kąt Aitor, który jest w FIFA fenomenalnym bramkarzem. A tak prezentuje się nasz podstawowy skład na sam koniec drugiego sezonu. Ten Fontana na razie powoli się rozwija, ale też nie miał dużo czasu, by zaistnieć w naszym zespole. Już dość sporo piłkarzy ze szkółki juniorów dostało szansę.
No ale w tej serii też tak będzie, że będę dawał szansę piłkarzom ze szkółki, ale też będę normalnych kupował. Takich niezwiązanych od początku z naszym klubem. Jaime, Alamo, Fidalgo, no i tutaj ten Grek i Serb mają najwięcej występów. Zlatanowicz pierwszy, Fidalgo i Papangulias na drugim miejscu, jeśli chodzi o strzelców. No i tutaj też widzimy w asystach w dużej części rządzi młodzież. Tutaj poszczególni piłkarze naprawdę fajnie się rozwijali, plus cztery, plus pięć overalla. To jest u nas już powoli standard i to zaczyna mnie cieszyć, bo ta drużyna idzie cały czas do przodu. No i kto wie, może trzeci sezon będzie dla nas przełomowy i już wtedy awansujemy do La Liga, chociaż nie ma się co śpieszyć, trzeba zainwestować w fajny zespół, żeby potem też wywalczyć jakoś utrzymanie, bo głupio by było spadać od razu na zaplecze. Real ponownie mistrzem Hiszpanii, szkoda, że tak w prawdziwym życiu dobrze im nie idzie. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Jeśli chodzi o strefę spadkową, to z kim się spotkamy w następnym sezonie? Real Valladolid, Almeria i Elche. Witamy na zapleczu. No i czas na pozostałe rozgrywki. Puchar Hiszpanii dla Atletico, pokonali w finale Walencję. Super Puchar dla Romy, która ograła Bayern. Liga Europy dla Manchester United, a Liga Mistrzów dla Paris Saint-Germain, które ograło w wielkim finale Atleti. Ocena menadżera osiemdziesiąt trzy na sam koniec, przyzwoita ocena. Niektóre cele udało nam się spełnić jak zwykle, a niektóre nie. Między innymi Pucharu Hiszpanii nie udało się spełnić, no ale niestety trafiliśmy na Real Madryt, który na tym zapisie jest niesamowicie mocny i bardzo ciężko jest go pokonać. Zarząd jest zadowolony z mojej pracy, więc ta seria jeszcze na pewno trochę potrwa. No ale co się będzie działo w czwartym, w trzecim i czwartym sezonie, to już dowiecie się w następnym odcinku, który pojawi się na kanale. Tutaj zobaczmy kiedy, żeby nie było, ósmego lutego, no bo ta seria pojawia się na zmianę z przebudową klubu z Ekstraklasy. Nie jest może częsta, ale mam nadzieję, że wam się podoba. A jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję wam za jego obejrzenie. No i zapraszam was na wszystkie odcinki, które pojawią się w przyszłości. Trzymajcie się!